Chodź, synek. Idziemy do nowego domu. Do nowego domku wprowadzamy się. Chodź.
A co się ze mną dzieje?
Chodź za rączkę.
Okej.
Bo ja muszę cię pilnować, żeby cię nie uciekł. Taki bachor jesteś. No chodź. Chodź.
Już idę.
O Boże, Piotr. Tutaj, tutaj. Chodź. Big grass. Big grass. Chodź.
Już idę.
Gdzie, synek, jesteś?
Od kiedy ja mam chatę?
A, no tak, czekaj, tylko tutaj. Czekaj, synek. Za chwilę do ciebie przyjdę. Synek. Synek, chodź, chodź za mną, chodź za mną. O, chodź. No. Chodź. Ej, chodź, chodź.
Tak?
No chodźmy do naszego nowego domu. Chodź.
Domek?
No, może tu jeszcze, my się dopiero co wprowadzamy, ale patrz, patrz to, co nam starci zostawili.
O!
Telewizor.
Tata, odsuń się, ja chcę pooglądać.
Jaką chcesz bajkę?
Tom.
Dobra.
Bananka. Pieski. Nie, pieski chcę.
Chcesz pieski?
Tak, tak.
Czekaj, ja ugotuję obiad, za niedługo przyjdę, tak?
Mhm.
Dobra.
Dobra, stary, nie patrzę, to szybko. Do wanny. Utopić się.
<laughs> Co się ze mną stało? Jezu, co za bachor. Ej, ten. Synek! Synek, ja za niedługo przyjdę, bo ja... Co ty robisz tam? Dobra, ja za niedługo, synek, przyjdę, bo ja idę na zakupy.
Dobra.
Okej?
Tak.
Ty możesz... A ty masz kamerę?
Mhm.
No to... A ty nagrywasz na YouTube'a?
Tak.
Dobra, to przywitaj się z widzami może. Nie wiem, weź im coś tam mów.
Siemanko widzowie, jesteśmy dziś w odcinku. Nie wiem jakim.
Jezus Maria, idź do niego.
Dobra, taty nie ma.
Martwa.
Kurde, nie mogę telewizji. Dobra, szybko. Zobaczmy, co on ma w lodówce. Co to jest? O! Ty! Lody.
Oła!
A nie, to jakieś patyki są.
Marcin!
Nie. Ja chcę lody. Jak to się je?
Dobra, idę do tego sklepu.
Jak się je lody? Ja jestem mały i głupi, nie wiem. Widzowie, pomóżcie. Jak się je lody? O kurde. Nium, nium. Nium, nium. Nium, nium. O, dobra, były lody. Dobra, te pieski, kurde, niech se lecą. Tata przynajmniej za prąd będzie więcej płacił. Ja się idę wykąpać. Nie.
Dobra.
Słuchaj, pójdźmy. Ile tata miał tych lodów? Czy tylko jeden miał? Nie ma. O! Ty! Pierwszy raz widzę, żeby... To jakieś wiaderko. O nie, to mleko, dobra. Pierwszy raz tata wrócił z mlekiem.
Synek, już wróciłem. Gdzie ty, synek, jesteś?
Gdzie ty? Gdzie ty jesteś, tato?
Synek?
Tato, gdzie ty jesteś?
W lodówce jesteś?
Nie jestem w lodówce.
Synek. Gdzie jesteś?
Weź wyjdź za dom.
A jesteś za domem?
O nie! Tato, czemu ja jestem w jakimś obcym miejscu?
Gdzie ty poszłeś? A...
Tato, chyba twoją działkę wywaliło.
Czekaj. Czekaj. Czekaj, za chwilę przyjdę. Ale nie ruszaj się.
O, mogę uczyć coś starego, ale okazja. Hej, szybko.
Gdzie ty jesteś? Już wróciłem z mlekiem, no.
Szybko, nie uciekam.
Chodź tu.
Nie. Nie dogonisz mnie.
Bo dostałem karę na Xboxa.
<laughs> Ale my nie mamy Xboxa.
Bo dostałem karę na Xboxa. Mamy. Chodź za mną.
<laughs> Od kiedy? Tato.
A jaką ty masz kamerkę w ogóle? Tak.
No pierwszą, no.
No dobra.
A, zapomniałem, że to widzowie.
Chodź, chodź. Bo to jest... Czekaj, nagrywaj mnie, nagrywaj mnie.
Vloga robię. No.
To jest... Czy mnie słyszycie? To jest pierwszy odcinek z Mepcity, czyli to Mepcity to jest ten. To będzie takie prawdziwe życie, że no to jest synek, a ja jestem ten. Dobra, więc dobra, już przechodzimy do dalszej części serii. Dobra, synek, pokaż się widzom na chwilę. Na tamtej innej kamerze. Pokaż się widzom, jak wyglądasz.
Pięknie.
No pokazałem.
No pokazałem już.
Pokaż się widzom.
Pokazałem.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Jezu. Jeśli to tylko w tych smartfonach. Gdzie jest dom? Gdzie ty? Nagle wybuchłeś?
No mówiłem, że ci działkę wywaliło.
Gdzie on to synek? <laughs> Chodź, chodź, synek. Chodź!
Tato, co ty?
No chodź.
Rachunku nie wziąłeś?
No chodź.
Ała! Ała!
No leć.
Ała!
Synek do szpitala? Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie trzeba, daj mi mleko swoje.
Ja mogłem od razu tak. Chodź, synek.
O! Super.
Chodź.
A jak ja mam widzieć, co jest przede mną?
A ty widzisz moją głowę? Tak.
No, tylko na nią mogę patrzeć.
No, mam nadzieję, że jestem piękny. Chodź, chodź, synek. No już jesteśmy blisko.
<laughs> Tato.
No już jesteśmy.
To.
Już, chodź.
O, dobra. Idę oglądać. Nie, gdzie ty tutaj utopić?
Gdzie ty, synek?
No.
Daj mi się kąpać.
W ubraniu się kopiesz. Nie ma tutaj.
Nie. Szybko z lodówki coś zajumać.
Czekaj, no ja ci idź do...
Lody.
Ja ci obiad zrobię.
Jej, lody.
No idź.
Lody.
Ja ci obiad zrobię. Przed obiadem nie można lodów jeść.
Można.
Dobra, ty idź coś oglądać. Ty coś oglądać, a ja idę coś kupić. Znaczy nie kupić, tylko idę coś kupić na obiad, okej?
Jest. Lody były dobre.
Za niedługo przyjdę.
O nie, przełącz mi kanał.
Masz kota.
Tata, mam jeszcze jedno pytanie.
Co chcesz?
Jakie ty kanały wykupisz, że to są jakieś 4 kanały?
Co chcesz?
Nie.
Co chcesz?
No. Funny moments.
Jezu, te dzieci to tylko w tych smartfonach. O! Jeszcze ci coś... O Boże.
Tato? A ty za dużo shortsów się nie naoglądałeś na YouTubie, że tak chodzisz po domu z takim motorkiem?
Synek. Spokojnie. O. Czekaj. Gdzie chcesz, synek?
A co ty robisz z taką mapą jakąś? Co to za mapa? Pokaż mi to.
No, spokojnie.
Pokaż mi to. Nie wiem.
No my się dopiero co wprowadzamy.
Dobra, nie zwracam na to uwagi. Oglądać funny moments.
Patrz. Patrz, tu jest. Dobra, ty czekaj, bo ja tu muszę coś zremontować, bo tu się dopiero co wprowadziliśmy. Dobra, to najwyżej to tata będzie na podłodze coś siedział.
A co to jest za krzesełko? Bo widzę z tego pokoju. Jo.
O Boże.
Co ty robisz z tym krzesłem? Tato!
Ty idź oglądaj. No, remontuję troszkę, bo ja tu idzie.
Ty, ja wiem, że ty mówiłeś, że ty miałeś mamę czarownicę, ale nie wiedziałem, że moce jakieś od niej odebrałeś.
O, czekaj, synek. Chodź, chodź, synek, chodź.
Tak?
Jak chcesz mieć toaletę,
Tak. Toilet.
to z tym. Synek, ja buduję, ja to postawię zaraz.
Tato.
Masz.
A czemu ja jestem...
To jest prezent.
Ej! Ja też.
A! To może ja ci nie będę przeszkadzał.
Idź, tato! Za drzwi! Serio, tato.
Czekaj, tylko ci coś...
Z tą niebieską mapą tutaj. Daj mi to pod. Ja chcę się umyć tak.
Masz jeszcze to. Masz jeszcze.
A czemu różową?
No bo nie ma innej. No dobra, masz. I nie marudź.
Tato. Tato, bo jest problem.
Co? Co?
Kloc się nie mieści.
Czekaj, odsuń się.
Weź przepychaczką.
Oj. O Jezus Maria.
Ciśnie?
O Boże, dobra. Myj te ręce i
A ja nie mogę, ja jestem za mały.
ja idę.
Żeby móc. Tato, daj mi jakieś pozwolenie.
Dobra, to chodź, wezmij się. Dobra.
Co ja będę?
Też na razie poustawiam to gdziekolwiek, bo ja synek nie mam rzeczy.
Łóżko!
Masz tutaj łóżko.
Dobra. Ja idę spać.
Masz stopy.
Zostaw mnie.
Masz tu lampeczkę. O kurczę, idzie. Ale. O.
Tato, bo ja się w tym łóżku nie mieszczę. Troszkę. Troszkę mnie przycięło.
No. Czekaj, synek. Jeszcze nie ma nocy. Czekaj, jest tu. Jeszcze my nie zjedliśmy obiadu, synek.
No właśnie to... Co ty w sklepie byłeś? No chyba w sklepie budowlanym.
Czekaj, synek, ja za niedługo przyjdę. Idę do... Ty tam oglądaj sobie coś. Albo śpi.
Ja chcę zaraz przyjdziesz, jak ty tutaj ciągle stoisz. Głupi nie jestem.
No. Ja tylko przyjdę. Słowo. Dobra, wiecie, może pójdę z nim na plac zabaw. Dziecko nie wie, co się dzieje chyba.
Zakończymy odcinek już.
Dobra. Już czuję chyba, że on coś tam robi tego.
Dobra, widzowie.
Ale nie.
Stary nie wiedział, że nagrywamy wtedy, więc widzowie, ja kończę nagrywanie. Do następnego odcinka, widzowie.